Witam Was wszystkich serdecznie z tej strony mrkanon. Witam z gry Minecraft. Nie będę długo się zajmował Minecraftem, bo jest go bardzo dużo na YouTubie i nie ma co się tym tak długo zajmować. Jest dużo ludzi, którzy lepiej nagrywają Minecrafta, zajmują się tym już od dawna. Więc ja tylko pokażę Wam świat, nad którym pracuję już trzeci rok. Możecie powiedzieć, że jak na trzeci rok to on nie jest jakoś super duży, powinien być o wiele większy, jak na 3 lata budowania, ale ja w dużych odstępach czasu buduję. Więc tak, zacznijmy, podlecimy i pokażę Wam mój mały świat, moją małą neksarię, przepraszam. Cały czas zmieniam nazwę, bo nie mam pojęcia. To jest jeden z głównych budynków, który jeszcze nie ukończyłem, ale już jestem w etapie końcowym budowania. 4 obrazki z kolorowego szkła, które widzicie, przedstawiają różne ważne rzeczy związane z Minecraftem. Rośliny dają nam jedzenie, jest to też również flora, czyli życie mniej więcej. Ogień daje nam światło, przepalanie i tak dalej. Woda, oczywiście bez wody nie byłoby życia na świecie. Widły symbolizują broń, władzę i tak dalej. Moje widły. <laughs> Dobra. Wejdziemy sobie do środka budynku, a potem oblecimy dookoła i zobaczycie jeszcze więcej, co tutaj się znajduje. Używam podstawowego tekstur packa. O wiele lepiej mi się na nim buduje niż na innych, bo jak buduje się na innych tekstur packach, to zmieniają na podstawowy, to już nie wygląda tak fajnie. A mi zależy na tym, co tu jest. Schodzimy sobie głównymi schodami na dół. Zejdziemy na sam dół i zaczniemy od samego dołu. Mógłbym również zlecieć, ale mi się nie chce. Tutaj, jak widzicie, są jeszcze niewykończone piętra, ale to już tak bywa. Designem zajmuję się na koniec. Wyglądem wnętrz. To jest jedna z sal głównych, gdzie będzie się coś dziać. Jeszcze nie mam pojęcia co. Podejdziemy sobie tutaj. Jeżeli kiedyś wystartuję na tym serwer, to tutaj będzie można zrobić sklepy. Na razie to tylko taki, no można powiedzieć mini magazyn czy coś w tym rodzaju.
O ładnym dosyć wyglądzie. Kolor flagi Nexari lub inaczej Gamwara starego, tak kiedyś się ten projekt nazywał, Gamwar. To jest ten kolor dokładnie, to jest niebieski, szary, biały. Tak to kiedyś wymyśliłem, tak to już zostawiłem. Możecie tu zauważyć dużo bloków, których normalnie nie ma w Minecrafcie, ponieważ jestem na wersji 14W11B snapshotowej. Wolę budować na snapshotach, mam dostęp do bloków, których nie ma jeszcze wgranych do Minecrafta, a bardzo to ułatwia. Tutaj są no, pokoiki, domki można powiedzieć, w tym mieszkanka. Dobra, ogólnie ta nawa jest bardziej skupiona na szkle czerwonym, które w moim świecie oznacza energię. Oznacza energię dostarczającą na przykład światło, prąd i zasilającą inne urządzenia. Widzicie, tutaj jest blok redstone'a, który produkuje tą energię. To jest taki mój mały pomysł. No i można ze mną zawsze o tym dyskutować, ale to nie jest ważne. Tak samo szkło czerwone powoduje jakby barierę, przez którą nie możemy się przedostać, czyli nie możemy wypaść poza mapę. Dobra, kolejna nawa. To jest roślinność. To jest no, po prostu nawa związana z roślinami, żywnością i tak dalej. Również tu są mieszkanka. Malutkie, niedokończone. Nawie mamy tak, mamy małe jeziorko, możemy połowić rybki sobie w nim. I mamy stąd wyjście, jedno z wyjść na zewnątrz, jeszcze wiele nie zostało dokończonych, gdzie znajdują się konie. Konia będzie można wziąć, usiąść na niego i pojechać. A dokładnie wyjechać tutaj. No jak koń wcześniej nacisnął na płytkę naciskową. I stąd będziemy mogli jechać dalej w świat, wyjeżdżając z zamku. Z głównego budynku można wydostać się na razie na dwa sposoby, właśnie tędy i jeszcze wodnym transportem. Również jest teleport w jedno miejsce, gdzie dawno temu mój znajomy wybudował sobie domek. Nazwał go Domek Dziadka Broza. <laughs> Dobra, tutaj w tej nawie oprócz roślinności niczego innego nie ma. Możecie zauważyć również obsydian z fioletowym szkłem. Obsydian jest tutaj kryształem, bo świat jest oparty ogólnie na kryształach, które każdy ma swoje zadanie.
To jest kryształ lewitacji. Powoduje lewitację, na nim unosi się blok ziemi, który jest dostarczana jego energia życiowa przez zielone szkło, czyli zieloną energię, czyli energię życiową. Dobra, podlecimy dalej. Tutaj mamy, tak jak wcześniej mówiłem, wszystko się unosi na lewitujących blokach obsydianowych, energii obsydianowej, jak i lampy glowstone'a. Oczywiście glowstone jest kamieniem, który sam świeci, więc wystarczy go tylko umieścić właśnie na lewitacji, na mocy lewitacji i już będzie lewitował i świecił. Dobra, lecimy jeszcze kawałek w górę. Tutaj znajduje się nasz kryształ lewitacji, który utrzymuje pod lewitacją wszystkie kryształy znajdujące się w okolicy. Wszystkie przedmioty, moce unoszące się właśnie w tym miejscu. No i do ostatniej nawy, gdzie tutaj sufit się inaczej składa, bo tą nawę chciałem stworzyć wodną. Możemy zobaczyć podpory sufitowe, które mocno podtrzymują zbiornik wody składający się z mocy niebieskiej, czyli z niebieskiego szkła, która powoduje powielanie się wody w nieskończoność. I tutaj znajduje się kryształ glowstone'a, który jest zasilany, żeby go podtrzymać, utrzymać go. W ogóle powinienem to zmienić na obsydian, bo nie powinno to tak być. Musiałem się pomylić. Tu powinien być obsydian. Tak, bo redstone nie unosi naszego kryształu. Dobra. Podmienię kamień. I teraz to będzie lepiej. Tak. Promień obsydianu unosi nasz kryształ, który zasila wszystkie inne kryształy świecące tutaj. Tutaj możecie zauważyć w tych miejscach właśnie energię obsydianu, która jest przeprowadzona aż dotąd, bo to jest jeszcze nieskończone. Stąd będą tu i w tych miejscach będą podpory, mniej więcej na takiej wysokości, utrzymujące jeszcze jedną wieżę, ostatnią wieżę tutaj po środku, która będzie stacjonować, no, jakby siedziba rady w niej, tak to można nazwać. Dostanie się do niej będzie za pomocą tylko teleportu, nie ma żadnej innej opcji. Dobra, podlecimy sobie kawałek dalej.
Dobrze, chciałem sprawdzić tylko, czy mikrofon mam włączony, bo czasami wyłączam, jeżeli coś nagrywam. Tędy możemy łódkami dostać się, wiaduktem, do jednej z pierwszej części budowli, którą tworzyłem i musiałem ją zmienić, bo była okropna. Po dłuższym czasie, jak na nią patrzyłem, to była okropna. Tak samo wiadukt musiałem przebudować, bo nie wybudowałem na dokładnie linii prostej z tym i to było dosyć brzydko wyglądające. Tutaj też nie wygląda to zbyt ładnie. Tutaj była drewniana podpora, która dalej jest, tylko już gorzej wyglądająca. Którą myślę, że usunę, bo nie nadaje się w tym miejscu. Wieża wyszła mi niestety niesymetrycznie, co troszeczkę mi przeszkadza. Tu również muszę dobudować, to jest jedyne wejście na piętro do wieży. Tędy. Myślałem, że może poprawiłem ją teraz symetrycznie. A nie wiem właśnie. 2, 4, 6. 2, 4, 5. Nie, dalej jest niesymetryczna. Po 6 po dwóch i 5 po dwóch bokach. No i w tej wieży, główne części tej wieży to jest tak. Gigantyczne jezioro. O, gigantyczne. Duże jezioro. Zbiornik wodny. Mały kryształ na małej wieży. Kryształ diamentowy oznacza dokładnie pole obronne, pole siłowe. Jest jasno-niebieskim szkłem jeszcze oznaczane. Tak wyznaczyłem. Tutaj mamy wieżę tylko z mnóstwem ilości, z dużą ilością schodów. I nic więcej praktycznie w niej nie ma. Na razie. Tam się znajduje wielki kryształ obrony. To będzie główna wieża obronna, zajmująca się obroną. Tu jakiś drewniany coś. <laughs> Nie wiem, nie pamiętam. Wiele rzeczy nie zostało skończonych. Tu jest, znajduje się nasz kryształ właśnie. Tu jest parę rzeczy ciekawych. No, w sumie może ze dwie. Jest tak, oprócz wyjścia tutaj, znajduje się tutaj jeszcze mniejszy zbiornik wody, który jest odlewany tędy przez tamę. Można oczywiście zamknąć tamę i woda nie będzie przepływać, ale ja wolę jak płynie. Dobra, tutaj znajduje się góra, malutka góra, w której wnętrzu mamy kryształ. Tak, kryształ lazurinowy, który wytwarza wodę na świecie. Jeśli ktoś mówi, że nie wytwarza wody, to jest heretykiem, trzeba go zabić i spalić.
Dobra. Tędy również spływa nam woda dalej, gdzie będą poprowadzone mini wiadukty dostarczające wodę i tak dalej. Dobra, podlecimy sobie tutaj. Tu znajduje się mechanizm naszej... W środku tutaj gdzieś znajduje się mechanizm naszej tamy. Prosty, banalny, jak najłatwiejszy. Tam nie ma nic. Tutaj jest gdzieś więzienie ukryte. Chyba w tym miejscu. Tak, tutaj znajduje się więzienie. Jest to skromne więzienie, bo bardzo nieduże. Jest tak, ten kawałek więzienia, który tu widzicie, bardziej rozbudowany. A już tam dalej jest stare więzienie. Tutaj jest pokoik ochrony. Taki <laughs> bajerek po prostu, żeby urozmaicić wnętrze. Dobra, wydostańmy się stąd i podlecimy dalej. Trzeba po kolei polecieć. Oprócz wiosek, które tutaj się znajdują, jedna jeszcze nie została ochroniona murem, czyli tamta. Mamy również tą wioskę z wielkimi ogrodami. No, z wielkim ogrodem, gdzie mamy lekki labirynt, prosty do przejścia. Praktycznie nie da się w nim zabłądzić. Stąd mamy poprowadzone z tej wieży drugiej, poprowadzony mostek górą, gdzie można dostać się do wioski. Tędy można się dostać na ogrody. Na ogrodach znajdują się ławki, miejsca widokowe. Ogólnie takie przyjemne. Tutaj coś było kiedyś ukryte, tylko nie pamiętam co i po co. A, no tak, wiem. Kiedyś to działało, teraz to nie działa. System się palił. Buguje to, laguje to troszkę. Świat. Ale wychodziło palenie systemu. Bug po prostu. Bug. Palenie systemu wywoływało to, że właśnie miganie tych wyłączało lampę i włączało lampę. Raz była wyłączona, raz była wyłączona. Bardzo różnie to się działo. Teraz jest to zbyt szybkie, żeby zadziałać. Dobra, zostawmy to. To villagerowie knują coś. <laughs> Podlećmy do miasteczka. Za murem miasteczka znajduje się ochronione miasto. Parę budynków dobudowanych nie przeze mnie, przez Rajkę, z którym kiedyś zaczynałem budować ten projekt. ZUS. Klatki dla zdrajców villagerów. Cmentarz.
Parę jakichś domków. No taki banalny. Tutaj coś jest. Nie wiem. To chyba był dom ten grabarza. No i tu był dom Rajki, w którym mieszkał, jak graliśmy jeszcze na serwerze razem na tym świecie. To jest taka malutka wioska, bardzo przyjemna, wierna. Wybudowali, stworzyli własny kryształ, wydając diamenty, jakie posiadają, żeby chronić siebie przed atakami ewentualnymi, na przykład smoków. <laughs> Dobra, troszeczkę tu pieprzę. Tutaj mamy zaokrągloną tamę i podlatujemy teraz przez polany, wielkie pola, do jednej z budowli, która też na dawnym serwerze powstała. To są wieże równowagi, wieże energii. Te wieże podtrzymują świat w równowadze, odpowiadają za różne zjawiska, lewitację, ogień, zieleń, światło i wodę i za obronę. Największy kryształ. Nie będzie większego kryształu, chyba że kryształ świata, ale to inną drogą. Kryształ świata to jest co innego, nie zostało jeszcze to wybudowane, musi być umieszczone gdzieś głęboko pod ziemią. Jeszcze nie wiem, z czego nawet będzie się składał kryształ świata. Tutaj <laughs> są jeszcze stare zasady serwera, ogłoszenia. W środku windy wodne. Jesteśmy u góry. Tutaj inne bajery dotyczące serwera były. Oczywiście dużo obrazów, że umili wnętrze troszkę. Tabliczka. Możemy lecieć dalej do góry. Tutaj gdzieś, o, tu są przejścia. Ale tam akurat nie ma nic konkretnego. Możemy dalej podlecieć. I tutaj był taki pokój, gdzie ludzie mogli posiedzieć, pogadać. I również wyjścia. Wyjście na balkon, z którego można zobaczyć aktualnie to. I tam powinno być trochę kawałek dalej widać nasz główny budynek. Tu, jeśli się mylę, też się chyba dało wyjść. Nie, tu się nie dało wyjść. Muszę to zmienić, bo kiedyś robiłem, że netherrack zajmuje się unoszeniem, ale plan został zmieniony i żeby to jakoś dobrze wyglądało, powinno być zgodnie z moimi postanowieniami. Jeśli kiedyś zostanie ten świat dokończony, to może postawię na nim serwer, a jeśli nie serwer, to udostępnię wam mapę, żebyście mogli się pobawić, choćby żeby wysadzić wszystko tutaj.
Te kule energii, co tu są, zostały niedawno dopiero odnowione, bo możecie zauważyć kolorowe szkła. Wcześniej tego nie było. Dobra. Nam się noc zbliża, albo dzień. Podlecę w jakieś miejsce, może z powrotem do budynku rady, do głównego budynku. Pożegnam się z wami. Zapraszam was do kolejnych króciutkich odcinków, w których będę pokazywał, co się zmieniło na moim świecie oraz do innych gier i na naszą stronę facebookową Games for Free, na której możecie wygrać, jak i dostać za darmo gry. Dobra, a więc ludziska, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do zobaczenia następnym razem. Do usłyszenia i miłego grania w Minecrafta. Pa, pa. Do zobaczenia wszystkim. Polecam się, polecam swoje filmy. No dobra. Strasznie długie to pożegnanie. Na razie. Cześć.